Dobra, sekuracja No tutaj, coś, coś pachniało bramką, ale nic z tego nie wynikło, słowolnie konstruuje rywal, yy, akcję.

No, blisko, teraz blisko. Skwalone, jak się okazało, dobra, jeszcze druga połowa. Tak jest! Franek Lampard, ba brawo, brawo dla całego teamu. Murillo, Xabi Alonso, Vinicius. Tak jest! 2-2 Zielonka. Tak jest! 3-2, szybki comeback. Wow! To już kurde byłem taki zbyt pewny siebie i jakoś nie wyczułem tego Dobra To mi się podoba, to mi odpowiada Dobra, 5-2 Miazga będzie może Dobra, w dłoniach Alisona Bekera piłka. Wow, z linii ramkowej to wybił. Dobra, Kylian Mbappé chyba wychodzi z meczu. Tak, no i to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam, trzymaj się cieplutko, cześć.